Witajcie, witajcie. Dzisiaj Topaz. Ano tutaj portal w portalu bardzo widoczny. Karta z talii Kryształ i Światło. Zajrzymy tutaj do książeczki. Topaz jest w kryształach tęczowych. W samym początku tego rozdziału. Tekst złoty starosłowiański oraz cztery teksty w języku polskim, angielskim, hiszpańskim i niemieckim. Tymczasem topaz. Wzmacniam swoje człowiecze cechy, odwagę, mądrość wewnętrzną, prawość, szlachetność i piękno. Umacniam moją twardość i wytrzymałość, hart ducha i stabilność oraz osadzenie w mojej własnej przestrzeni życia. Mój topazowy umysł jest bardzo klarowny, mroźny wręcz i przenikliwy. Jednocześnie pełen spokoju i uwagi, aby w ciszy uśmiechniętego serca przynieść błyskotliwe rozwiązanie. No, kamień, można powiedzieć, takich a, szybkich, wynalazczych, odkrywczych, rozświetlających głowę zdarzeń, odczytów informacji. Topaz jest związany z literą Ą i takimi symbolami światła. Wczoraj były podobne. Ą. Nazwa tej litery Odo. Wymowa jak w języku polskim Ą. Znaczenie. Wielki właz, brama, dojście, dostęp, wierzeje, podwoje, portal, śluza, przejście. Czyli to miejsce, w którym się ta informacja prześliźnie i rozbłyśnie. Odo, czyli Ą, ma brzmienie Ą, ma brzmienie przypominające świętą sylabę buddyjską Om. W słowiańskim języku brzmi ona Om. Om jest na początku. Om. To dźwięk bogów, twórców ciał niebieskich, dźwięk tworzenia. Na początku było słowo, a to słowo było Om. Czytam Om, jeżeli byśmy chcieli to rozciągnąć.
Odo to brama, związek między boskim i ziemskim światem. W planie ziemskim litera Ą obrazuje wejście do jakiegoś pomieszczenia czy jaskini, a według naszej wiedzy do czerni ciemni doskonałej, do miejsca medytacji i oswajania się z ciemnością wszechświata. W planie niebieskim są to bramy niebios, czyli brama z naszego świata ziemskiego do życia pod, poza ludzkim ciałem. Bramy nieba są inne dla schodzenia dusz i inne do wychodzenia. Odo nawiązuje też do gatunku literackiego, ody, utworu lirycznego, sławiącego czyjąś ideę, stan, formę. Poprzez odę oddajemy cześć niebiosom gwiaździstym. Odo jest wskazówką do osiągnięcia stanu oświecenia, obrazowania, zachwytu i największej naiwności, najwyższego stanu świadomego życia. Jest to stan liryki duszy, zachwycenia się codziennością, dziecięcego cieszenia się światem i drobiazgami. Wartość liczbowa, liczbowa dziewięć tysięcy. Wołanie w odach, mantry, szukanie Boga dźwiękiem rezonansowym, szukanie harmonii wspólnego głosu. Po bokach u góry umieszczone są nawiasy kwadratowe w pozycji poziomej, gdzie nawiasy służą do przedstawienia zbiorów wskazujących na dopasowanie. W tradycji sławiańskiej było to oznaczenie, że nic nie odbywa się w drodze przypadku. Wszystko posiada swoje uzasadnienie i jest do siebie ściśle przylegające, dopasowane. Czyli mamy tutaj portal w literze Ą. Mamy tutaj też ściśle dopasowany ten portal, idealnie dopasowany do tego, żeby przez ten portal przedostawała się informacja. I tutaj najważniejszą dzisiaj rzeczą jest właśnie dołączenie do tego portalu, do tego przestrzału, do tego rozświetlenia, orzeźwienia właśnie tej liryki duszy. Wprowadza nam to tutaj nasza litera głagolicowa, że przez ten portal spływa właśnie ta liryka eteru, karmiąca nieustannie zasilająca, zawsze zasilająca. Czyli karmimy się tym stanem dziecięcym, można go nazwać naiwnością i sobie trochę przedefiniować tą naiwność na zupełne rozluźnienie, otwarcie, zaufanie, podążanie za tym, co się pojawia, pobieranie z zewnątrz wszystkiego, co przychodzi, swobodny przepływ w jedną i w drugą stronę. Po prostu naiwność. Słodka naiwność. Pięknego dnia.